Cześć, brakuje już tylko jednej wygranej do odblokowania Wizard Byrona, więc dzisiaj sobie go tutaj kupimy. Napiszcie w ogóle w komentarzu, czy wy macie już tego skina, bo mi odblokowanie go zajęło trochę czasu, już tej ligi totalnie nie gram, odkąd właśnie wbiłem tego mastera, więc sobie na spokojnie grałem. Więc mam nadzieję, że uda się tutaj wygrać. Nagram ten odcinek drugi raz, bo za pierwszym razem niestety przegrałem, ale mam nadzieję w ogóle, że teraz się poszczęści z randomami, więc teraz krótkie cięcie i widzimy się już w pierwszym meczu. Dobra, mamy tutaj już mecz, gram teraz Dynamike'iem. Właśnie miałem przedostatni pick, więc zobaczymy, jak tutaj pójdzie. W ogóle mam w teamie Jacka, pozdrawiam Jacka, jak to ogląda. Dobra, jest Spike, jest Barley i jest Beach, jest nie dość spoko. Szkoda, że nie mam na stronie Spike'a, chociaż zamieniam się, dobra. Jak jest Spike, to git, myślałem, że będę miał Barleya. Chociaż Spike tu też by miał ciężko właśnie na naszą Sandy za ściankami, no ale ja mam free stronę tak naprawdę na niego. Teraz sobie przykampię, żeby nie zostać za trzy koła. Jack zabije, pięknie. Może tutaj poda na szabelę. Dobra, to powinien być winek. Już chyba kolejny raz tego odcinka powtarzać nie będę musiał na całe szczęście. Dobra. A ja niestety tutaj nie wpadł. Rzucę bombę, chyba trafi. Pięknie. Dobra, ale oro Dynamike'iem, widzowie. Dobra, nice. Okej, może się uda trafić. No, niestety gadżet zmisowałem tutaj. Lukę na Dynamike'u. Oj, tak, tak. Jak ja jestem potężny Dynamike. O kurde, dostanę. Dobra, na całe szczęście przeżyłem. No niestety teraz się zamienili, mam tutaj Barleya na stronie. Co nie jest za dobre. Okej, ładne tutaj uniki, tylko nie wiem, gdzie on kampi. No właśnie, właśnie, pomocy. No, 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 zginie? Nie. Niestety tutaj nie padł. Na 100 HP Jack musi pójść na tego Barleya. Na niego mam trochę ciężko akurat. No on też niestety padł, już miał takiego loła ten Barley, że masakra. Mogliśmy to trafić, mogliśmy tutaj trafić. Pójdę na prawą stronę na Spike'a. Okej, na Spike'a powinno być dość łatwo. A tego gracza coś kojarzę, ten nick kojarzę, taki trochę ruski. Okej, oj, oj, ale dostał za trzy koła potężnie, niedobrze trochę. Dobra. Dobra, dobra, padła. No niestety, chyba tego Barleya nie dobije. Właśnie ten Barley u nich najbardziej ogarnia. I może być problem z wygraniem tego. Może być tutaj lekki problem. Jeszcze dało tutaj Brawlballa. Nie no, chociaż Brawl Ball naprawdę spoko tryb i dostanę... No, padłem niestety. Szczerze, to nie jest za dobrze. O Boże, Belle, ale zmisowała tego ulta. Okej, chociaż mam potężne emotki, taki plus, nie? Dobra, full skupienie, żeby tego nie przegrać. Okej, dobra, tego Barleya. Nie no. Gość ma tam jakiś movement, nie? Dostał. Czy na overtime mamy szansę? No na overtime mają B, więc może być ciężko. Chociaż mamy Bellę. Bella też naprawdę spoko, ale Spike też jest dobry, więc na overtime będzie jeszcze gorzej. Szczególnie dla mnie. No Jack, zabij go. Dobra, Jack ma... Nie, nie ma jeszcze ulta. Jack musi ulta nabić na overtime. A jeszcze jakieś lagi mam w ogóle internetu, nie wiem od czego.
Dobra, poczekam z bombą. Leży pięknie. No nie, wiesz, ja nie porobię Spike'a na otwartej przestrzeni, nie ma szans. Dobra, ale uniki. Dobra, niczym nie dostałem. Chociaż już myślałem, że tym jednym kolcem dostanę. No pomóż mi, gościu. Aha, bo nawet ten Spike gadżet ma zły, no to beka. W sumie i tak tamten gadżet by mu się zbytnio nie przydał, no ale zawsze coś. Bo i tak mamy Dynamike'a, co bije obszarowo, no i Sandy. Okej. Dobra, i czy teraz się uda trafić? Chyba się uda. Dobra, chyba się uda trafić, także git. 1-0, musimy to wygrać, powinno się tutaj udać. Okej. Gorzej będzie, jak ten Barley się zamieni ze Spike'iem i będę miał Barleya na stronie. To nie będzie za dobre, ponieważ mam tutaj... No mam mniejszy zasięg od Barleya. Dobra, ale na szczęście ten Spike teraz... Raczej na nieszczęście w sumie. Ten Spike właśnie chciał, żeby się z nim zamienić, bo mu nawet pokazywał. Także trochę źle dla mnie, trochę źle. Okej. Dobra, tego Barleya. No nie, on nie padnie, czy padnie? Ja tak strzelam za niego, bo ten... Dobra, nice. Wydefiliśmy jeszcze. B dostała za dwa koła traf B. Dobra, chociaż zabiła Spike'a, także git. Jack musi mieć ulta, bo bez ulta do Sandy za wiele tutaj nie zrobimy. Okej. Nie wiem, czy dostanie, chyba powinien dostać. Dobra, dostał, nice. Teraz się tutaj mogę w sumie przykampić z gadżetem. Nie, źle dałem gadżet. Jak ja się nie wyleczyłem, lol. Dość długo stałem w sumie w tym krzaku. Myślałem, że cokolwiek się wyleczę, żeby Spike nie miał mnie na hita. No jeszcze Belle zmisowała ulta. No ten mecz może być tutaj dość ciężki i niestety 1-0 dla nich. No niestety, nie za dobrze jest. Nie za dobrze, mam Barleya teraz na stronie, którego tak łatwo raczej tutaj nie rozwalę. Nie wiem, czy się nie opłaca z Jackiem zamienić, chociaż teraz może być trochę ciężko się zamienić stroną. No nie wierzę w to. Dobra, ulta mu takiego dam. Pięknie dostał. Mam loa potężnego. Dobra, może się w sumie lepiej wyleczę, to będzie trochę lepsze. Dobra, zginie. Zginął. Nice, ale ja niestety też. No i teraz powiem wam, że bramkę trafić może być dość ciężko. Mam nadzieję w ogóle, że Jack ma zaraz ulta. Chociaż <laughs> fajne emotki mam do dyni. Jeszcze przydałaby mi się taka jakaś jedna, bo tej pierwszej nie lubię. Dobra. No Jack użył gadżet do Sandy. Dobra, leży. No, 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 prawie dwóch, prawie dwóch. Pomóż z nim. Nie, 16 HP. Trafi? Dobra, nice, ładnie. Myślałem, że Jack dobije tą B, bo na blisko raczej jej nie trafię.
Nie, dobra. Zmisowałem tego ulta. No ale w sumie to nic, no. Nie tak łatwo trafić ultem do dyni. Dobra, szczególnie jak ktoś ma w miarę dobry movement. I teraz troszkę zepsułem niestety. I czy się uda? Czy się uda? Dobra, wybito. Nie. Nie, nie, nie. Jeden hit Jack. Dobra, leży, nice. Dobra, odważy się podnieść, czy nie? Dobra, nie muszę nawet gadżetować, bo i tak trafię. Dobra, jeszcze ten Spike zepsuł, nice. 1 do 1 overtime, mamy tutaj dość spore szanse to wygrać. Bo nie chce mi się trzeciego razu tego odcinka powtarzać, serio. Dobra, ciągle to samo będę gadał, bez sensu. Dobra, no trafił Spike'a, no jeszcze jakbyś go dobił. Bo ja nie mam szans na overtime, chociaż mam ulta, więc ten. Dobra, i GG, chyba wygramy, nice. GG, GG, GG. Jeszcze tam miał lowa Jack, więc udało się to wygrać. Teammateów nie miałem jakichś złych. Star Playera dostałem. I wbity skin do Byrona. Te może pokażę Battleloga. Dobra, kupię go od razu, żeby mi jeszcze nie zniknął z tego sklepu, chociaż raczej by nie zniknął. Ojoj, dobra. Teraz dam na miniaturkę, będzie ładny SS, pięknie. Dobra, tutaj miałem Matejko, niestety przegrałem na Matejko, ponieważ mój Sprout ten zepsuł pierwszy mecz totalnie, ten Geoka też za dobrze nie grał. A teraz miałem Symę i Jacka. Aha, mam ich dwóch znajomych, lolbeka. A tutaj jakich dało? No też w sumie nawet dobrzy. Ile on ma? 53K? 53,5 tysięcy pucharków, co za gość. A ten Spike 18, więc a to było w tym odcinku na tyle. Udało się tutaj odblokować skina do Wizarda. A czyli Wizard do Wizarda, do Byrona. Wizard Byron. Bardzo ładny skin, mi się osobiście bardzo podoba. Napiszcie, czy wy macie tego skina. Ponieważ akurat bardzo chciałem go mieć, bo to jest chyba jedyny skin do Byrona, jak się nie mylę. No więc co, to było w tym odcinku na tyle. Mam jeszcze 101 tysięcy star pointsów, także git. Skina do Pam raczej nie kupię, 300 gemów, trochę drogi. Więc co, to było w tym odcinku na tyle. Ja kończę i siema, elo.